Dobra, skończyłem właśnie bardzo ciekawe w sumie zadanie, bo miałem rozmowę o pracę przed chwilą, ale to zaraz wam powiem. Więc ogólnie rzecz biorąc, to miałem spotkanie z taką firmą, w sumie z przedstawicielem jakby HR-ów tej firmy, która zajmuje się tłumaczeniem gier i szukaniem bugów związanych z właśnie tłumaczeniem w grach. Jest to ciekawe, bo w sumie nigdy nie myślałem o takiej pracy. To nie jest w ogóle praca jakby taka full time, tylko bardziej coś dorywczego od projektu do projektu. Niemniej po prostu mnie to zaciekawiło. Właśnie skończyłem robić takie dwa zadanka, które tam podesłali. Jedno związane z językiem polskim i szukaniem błędów w tekście, a drugie związane de facto z rozmieszczeniem tekstu, jakimiś błędami związanymi z czcionką, umieszczeniem właśnie tekstu, ikonek i tak dalej. Ale ja dzisiaj nie o tym, bo dzisiaj Halloween. Tak jak wczoraj nagrałem wam film z tego, jak Shibuya wygląda dzień przed Halloween, no to dzisiaj jest ten taki oficjalny event, więc pewnie zaraz sobie pojedziemy zobaczyć, czy są tam rozróby, czy ludzie stosują się do zakazów, które wprowadzono na Shibuyi, czy mają na to totalnie wylane. W poprzednim filmie mówiłem, że ten Halloween na Shibuya to jest taki ikoniczny Halloween, z którego właśnie Shibuya jest znana jako taka imprezowa dzielnica w tym czasie. No i w zeszłym roku było grubo. W zeszłym roku pijani ludzie przewrócili ciężarówkę, ogólnie były tam jakieś takie rozróby i wiecie, jak na Japonię to jest naprawdę hardcore, nie? Więc po prostu władze Japonii, tak jak to Japończycy mają w zwyczaju, po prostu zbanowali to, zamiast szukać jakichś tam rozwiązań. Czy to źle, czy to dobrze, nie mi jest oceniać, ale zobaczymy dzisiaj po prostu, czy ludzie się stosują do tych zakazów, czy Halloween na Shibuyi umrze wraz z tym obecnym rokiem, czy będzie wygaszane, czy jakby władze to oleją. A pewnie dowiemy się za rok, ale dzisiaj przynajmniej możemy sprawdzić, jak to wygląda w praktyce, więc ja się będę zaraz szykował i będziemy się widzieć na Shibujce. Ale najpierw kakałko, bo muszę wypić sobie. I kaki też mam. Kaki w ogóle są kwadratowe w Japonii, nie wiem czemu. Ale są dobre, soczyste. Witajcie miśki gonciarzowo z Shibujki, ale Shibujka niestety pełna ludzi, więc szukam teraz jakichś takich miejsc, gdzie można ponagrywać te tłumy, bo już zostałem wygoniony przez policjantów z chyba 4 miejsc. Na szczęście znalazłem się z kumplem, z którym się umówiliśmy i jest ogólnie dramat. Także szukamy miejsc, widać, że ludzie mają wyjebane na te zasady, także...
Dobra, na razie uciekliśmy do tej takiej biznesowej części Shibuyi, bo po prostu jest za dużo ludzi. Tymczasem ja jestem w shibujskim lesie sensorycznym. Tak to na szybko wymyśliłem tą nazwę. Już byliśmy tu parę razy na vlogach w sumie. Także, wiecie, sztuka nowoczesna i te sprawy. Ale tutaj jest chillowy klimacik, taki wiecie, dżungla vibe, a u góry lata helikopter policyjny, niemniej zaraz pójdziemy pewnie tam, gdzie jest Halloween, więc ostatni look na taką chillową architekturę pełną zieleni i zaraz będziemy w piekle. Wiecie, Halloween, znacie angielski.
Shibuya się zamyka, nagłówki wciąż grzmią. Zakaz straszenia przebieranek.
Im bliżej jesteśmy Shibuya Crossing, tym więcej jest ludzi, ale naprawdę są tłumy, więc chyba nikt sobie nie wziął na poważnie tego, że ta impreza jest odwołana i wszyscy mają to gdzieś. Ale jest ogólnie okej. Myślałem, że będzie gorzej, idzie uciec od tych tłumów całkiem łatwo. Gorzej było tylko przepchnąć się w miejscu, <laughs> gdzie się umówiliśmy dzisiaj, bo tam było najwięcej ludzi, także no, a spoko.
Policja na patrolu, Hachiko w cieniu drży. Halloween w Tokio, nawet duchów tu nie mży. Zakaz dyni, wampirów, żadnych strachów. Noc Shibuya Halloween to prawdziwy psikus los. Wiedźmy, duchy, wszystko dziś w kąt. Wieczór bez lampionów, bez żadnych fon.
Tu na jednej uliczce jest 7 autobusów, jest jeden, drugi, trzeci i jeszcze trzy są tutaj, jeden, drugi i trzeci. Także 7 autobusów policyjnych, no Shibuya jest gotowa. <laughs> Wczoraj się dobrze przygotowali wedle naszego filmu i rozeznania. I dzisiaj jest tu naprawdę tłum policjantów, więc no dalej jest bezpiecznie, <laughs> ale widać, że to, co było rok temu, wzięli sobie jednak na poważnie i w tym roku będą raczej kontrolować to, co się dzieje.
Hachiko zamaskowane, policja w krąg. Halloween to historia, koniec tych rąk. Przebrania zostają w szafie, butelki schowaj. Czas normalności, ochłapy, słodkie jarmarki żmi. Hachiko zamaskowane, policja w krąg. Halloween to historia, koniec tych rąk.
Dobra, Halloween Halloweenem, idziemy zjeść coś dobrego w chińskiej restauracji. Na crossing się nie da dostać, więc to ominiemy na razie. Ale no, idziemy już na pociąg, bo jest po prostu za dużo ludzi, żeby robić cokolwiek. A też jeszcze muszę zmontować ten film, więc...
Uciekamy z tej Shibuyi w końcu. Teraz szukamy pociągu. Dobra, kochani, dziękuję wam za tą dzisiejszą shibujską przygodę. Wydaje mi się, że udowodniliśmy tezę, że no Shibuya Shibują pozostanie niezależnie jak dużo policjantów tam będzie. Ludzie będą imprezować. To, że jest zakaz picia, nie znaczy, że nikt nie przyjdzie pijany na Shibuyę. Więc no co mogę powiedzieć? No ja się bawiłem średnio, bo nie lubię takich tłumów, ale fajnie było zobaczyć, jak to wszystko wygląda i czy to się zmienia, że wprowadzili zakaz, czy nie. No jak widać, nie zmieniło się. Ja będę montować teraz ten film, więc już nic więcej nie nagrywam. Dziękuję wam za dzisiaj, za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, bo już niedługo nowe, fajne filmy. No i trzymajcie się i hejka. Do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!
To jest vlog z Japonii, lecz nikt nie goni. To z Japonii vlog. Zapraszam do oglądania kanału, subskrybowania.